Dobra, ready, ready. Lecimy. Jadę prosto przed siebie, S.
Dobra.
Słońce z północy, południe gaz półkuli.
Kurde, takie M-ki gdzieś chyba czytałem, gdzie są, ale nie wiem, co to jest.
Co, no wygląda trochę jak Argentyna, nie?
Ruta Provisional
Jezu, zawsze.
jest, jest hiszpański. Też mi vibe w ten sposób, słuchaj.
Ty, dojechałem do końca drogi, nie mogę nic więcej zrobić.
O, to trochę słabo. Co można na razie powiedzieć? Jakaś wczesna Patagonia tutaj gdzieś?
Ruta prowincja Machoda?
Jeśli to Argentyna?
Machuda?
No bo są tu jeszcze jakieś...
Ja bym gdzieś Tulas, nie wiem.
Są jakieś krzaczki. A, faktycznie, bo już musimy grać. No to ja ni-, trochę niżej pójdę i tyle. Las to jest masakra tutaj.
Ładnie gaz.
O.
Ale sieknął. Dobrze, dobrze.
Uuu.
Trzymać skilla.
Dobrze. <clears throat> O, co to za samochód?
Ty, okej, to jest Virgin Islands.
To są... Tak, któreś wyspy dziewicze.
E, kurwa, gdzie są te wyspy? To są te, a ty se szukaj.
Teraz tak. To może być ta góra jeszcze, nie? Czy nie?
Nie, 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 to jest dół. Szukaj.
Ta? Na pewno? Okej, dobra.
Ta. Kurwa, mam nadzieję, nie? Że to jest na dziewięćdziesiąt dziewięć procent.
I coś tam B.
Tak jest.
No, nice.
Biało-czerwone, tak sobie zapamiętałem. Białe u góry, czerwone na dole.
A, dobre, dobre, dobre. Mi się zawsze myli, więc to jest niezłe.
<laughs> No. Stany, jadę na lewo, na S W, na S. A nie, jednak nie jadę.
S W?
Nie mogę tam jechać.
Dobra, to ja na E.
To ja na N. Ale co, zgadzasz się, nie, że Stany?
Na razie nie mam nic, żeby to zbić.
Okej.
Raczej tak. Tak bym powiedział.
Berkshire.
Tu gdzieś dojechałem, czy tu coś znajdę?
No nie wiem, by trzeba gdzieś iść. dwanaście sekund.
Tampines Township, kurde. No nie wiem. Ja bym jakoś...
Ja bym południowe Stany, znaczy południowe, tam przy Luizjanie gdzieś szedł.
Dobra. Dobra.
No, troszkę bliżej byli.
Indiana.
Przed siebie jadę.
Wietnam?
Wygląda, no.
Gdzie jedziesz?
Przed siebie.
Przed siebie. A, dobra.
Bolardy są też z Wietnamu.
Tak, tak, po tym powiedziałem, szczerze ci powiem. To jest jakaś tabliczka. Co to jest? Hehe, he, he, he. Jakbym umiał przeczytać, co to jest, to...
Mam to samo, nawet nie czytam.
No... Czego szukasz słupów w takim razie?
Czegokolwiek szukam. Co mi, wiesz, powie coś. Kurde, nie wiem, no nie wygląda mi to na północ, chociaż są góry.
Ale jest też napisane takim językiem szlaczkowym jak
W Kambodży?
tajsko, laosko. <laughs> Wszystkie te, te mają tak samo napisane. Laos, Kambodża i Tajlandia, więc...
Ja bym się podzielił, kurwa, no idź jeden górę, co? Może w razie czego.
Tak, tak, trzeba się podzielić po prostu.
Ja pójdę dół, mi się wydaje, że to będzie gdzieś tu. Widzę teraz takie drzewka bardzo kambodżańskie, wiesz? Nawet tajskie. Ło.
Ach, środek, sam środek. Czyli to jednak był Laos język tutaj, bo to jest samo bliziutko.
Szkoda, szkoda. Hmm, dobra, nieważne.
A jak pojechałem na N E,
Dobra, to ja jadę odwrotnie.
no jest po, jest po francusku.
Hmm. Francuski to jest? Saverne. Jest takie miasto? Saverne?
O, tutaj mam jakieś rondo, zrobię ronda. Ale zniknął mi znak, bo jest na innym coverage'u.
Chateau. Chateau.
No nie no.
To jest jakiś autobusik. Merci. No fajnie.
D, D dwieście dziewiętnaście. Droga.
Nie wiem, bym gdzieś tu pod Paryż. O nie, górzyście jest trochę.
Ja gdzieś tu niżej poszedł, ale jak Paryż też trzeba ogarnąć, bo to wiesz jak jest.
Dobra. To ja idę pod Paryż po prostu. Wow.
No. Ładnie grają, co za miasto? Saverne, jednak to co czytałem.
A co tu jest napisane?
U dziewięćset pięćdziesiąt.
dziewięćset pięćdziesiąt Crucero Petardo Concordia.
To jest Chile, nie?
Mhm.
Ile? U dwieście dziewięćdziesiąt?
U dwieście dziewięć, U dziewięćset pięćdziesiąt V. To brzmi, jakby było małe.
Mhm. X. X.
Crucero i Maipue. dziewięć dziewięć dwa.
Znowu X, kurde.
U. Q U.
Gdzie masz U?
Może można lecieć po...
Tutaj?
Nie, tu jest S już. S T U W. Za wysoko. V.
Dobra, pójdę gdzieś tu, nie wiem.
U, U V. Gdzieś tu, gdzieś tu. dziewięćset sześćdziesiąt tutaj mamy. Nice.
No jesteś lepszy w movingu, Gaz.
Udało się wydrzeć.
Jesteś lepszy.
Udało się wydrzeć, ale <laughs> osiem punktów całe.
I have found you a seeker.
Kurde. Nie wiem, jak się nauczyć tego movinga, nie? Holandia, tak? Czy nie Anglia?
Mm, tak bym powiedział, no. Jest napisane.
Dorgant, Dorgant, Werker.
Pojechałem na E generalnie.
Ja na N.
Nie wiem, czy to był dobry pomysł, ale zobaczymy.
Dorpstraat. No ale Holandia jest mała na szczęście. Hmm. W ogóle małe miasteczko. Kurde, nawet nie wiem, czy to nie może być Belgia jakaś dziwna.
Belgia ma blachy charakterystyczne, więc możesz sprawdzić.
Już teraz za późno, nie zdążę.
Ły. Weź mnie tam walnij przez głowę, jak nie możesz przez pięć sekund, bo <laughs> znowu bym zaspał.
Tak, tak się podzielmy, no. Patrz, i znowu bliżej.
O, ładnie. Apeldoorn. Ach, czyli to było jednak ten. Dla mnie to było jakieś losowe słowo, więc... <clears throat>
Ojoj, dobra.
Rumuńska flaga jest.
Tak. Dachy takie raczej zachodnie.
To co chwilę. Okej. Nie znam
Kurde, ja nie wiem, czy nie puszować ich w ogóle, bo oni strasznie szybko znajdują info.
dachów rumuńskich, powiem ci. Spoko, to, to możesz generalnie.
Może róbmy tak, że jak tego będziemy pewni kraju, to ja będę puszował, ty będziesz szukał. Jesteś lepszy w szukaniu.
Spoko, możemy tak zrobić. Jak wiesz coś więcej, to mów.
No już trochę... Trochę inaczej już teraz wyszło. Kurde, po prostu w napis, nie?
Hmm.
Jadę do tyłu. Ale chyba jest Ukraina.
No i to wygląda jak... Ukraina? No tak.
Znaczy nie wiem, auto czerwone chyba.
W sumie tak. W sumie faktycznie.
Czy nie?
W sumie faktycznie.
I to wygląda, jakby przy Polsce mogło być. Także ja bym chętnie puszował Polskę. To w ogóle jest jakieś miasto. Honor Starka, coś tam takiego, nie wiem. Baszisk. No nie wiem, cyrylicy nie znam. Mam nazwę miasta, ale...
Ale ty jesteś tu bardziej, to ja pójdę gdzieś w tą stronę i tyle.
Jestem. Nic nie wymyślę innego. Okej. Ciągle trochę bliżej. <clears throat> Do tyłu jadę. Za bardzo.
No i to jest Bułgaria, tak?
Bułgaria, Bułgaria, no. Puszuję, co?
No to puszuj, puszuj. A ja co tam było napisane? Po, po normalnemu?
Zabardo, czy coś takiego?
Dobra, to było gdzieś w górach.
Nice.
Udało mi się zremisować, okej.
Równo. osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt pięć.
No małe to było. Mało.
Przed siebie jadę.
Pomyślałem o Grecji w pierwszej chwili.
Ja Hiszpanii, Portugalii.
Ale to może być jeszcze. Okej, no, spoko. Przed, przed siebie powiedziałeś, dobra.
Nie wiem, bardzo mi tu wajbi jakąś Portugalią nawet, czy Hiszpanią.
Kneżew? Rawan? Ty.
No, Bułgaria?
Czernogora? Suma? Tu jest jakoś takie, to mógł być jakaś e, Chorwacja albo coś takiego.
Okej.
Tu jest jakiś taki bałkański język.
No i co robimy? Zostajemy w Bałkanach?
Y, No, jest taki jakiś język, więc ty może gdzieś tam idź tutaj do... No, nie wiem, Czarnogóra, Albania, no, no, no.
Tu?
Nie wiem, czemu ja pomyślałem, że to jest dosyć...
Wow.
Uuu, ale ugotował.
No to... Ale w sumie tak...
Ale ugotował.
Nie no, ładnie, ładnie. Do tyłu jadę.
Regowa.
Teregowa. Myślałem o Albanii w ogóle, ale... Chyba słup jest rumuński, nie? Ta.
E, no, są, są faktycznie, tak, tak.
Znowu to chyba bym trochę górzyście.
Mm.
Bliżej morza Węgier.
Luncavita? Nie wiem, czy to jest...
Fabryka de Suk.
Czy to jest... Czy to jest nazwa miasta w ogóle?
Wulkanizare.
No to wulkanizator jakiś pewnie, co?
Tak, tak, no. Żółta, na, żółta, żółta.
Mechadica i Werendin. Mechadica i Wi- Werendin. Jest taki, taki znak na dwie strony.
W sensie miasta.
Hmm.
Mechadica Werendin. Kurde, nic takiego nie widzę, gaz, ale ja bym gdzieś, to ja tu muszę iść. Nie wiem. Nice.
Okej, udało się.
A próbowałem tam szukać, kurde, nic nie znalazłem.
Ale malutkie te rzeczy są.
Są, no.
Ta Teregowa była największa z nich, ale...
Przed siebie jadę.
O, co tu mamy?
Czechy, Słowacja.
Kamenice, Kamenice, Babice.
Popowice, Czapkowice.
Nie, to Czechy są.
Tak, chyba tak.
Wielkie, Wielkie Popowice.
sto siedem.
Jak Kozel. Gdzie są?
Kurde, to są jakieś małe.
Wielkopopowicki.
Strakonice, Budyj.
Babice.
O Jezu, ślepy jestem. Ja bym szedł gdzieś tu południe może.
Mhm.
Nie wiem.
A i tutaj.
Jest sto siedem, takie malutkie sto siedem. Wszystko takie małe miejscowości, nie? Przed siebie jadę. Myślałem o Kambodży.
Dobra, to ja się cofam.
Jedziemy prawą stroną.
Ja bym tu chyba Kambo puszował w ogóle. Jeżeli tylko byś potwierdził. Tak, idź Kambo. Bolardy mam na Kambo. No chyba Wietnam to nie jest, nie? Z dwa tysiące piętnastego kopii chyba. Kurde, znowu trochę bliżej są. No ładnie grają moving, trzeba im to oddać.
Trochę. Mhm.
Przed siebie jadę. Rifty są.
Okej.
Wygląda na Albanię. Góry na, góry na północny wschód.
Tak, tak, tak. Są takie blachy. Są rifty. Są jakieś góry na wschód.
Wszędzie są ws-, wszędzie są góry. Nerczen? Jest coś takiego? Nice.
Trzeba było Tiranę po prostu kliknąć, tak.
Ta.
Wymyślać.
No zawsze czas stolicę iść przed siebie <laughs> jadę.
Dobra, ja z tyłu.
Na razie nie wiem, co to jest.
To jest jakiś...
Europa jakaś.
Robią coś, więc... Tak? A to nie...
A może lewostronny?
Ja pomyślałem o R P A. Ja pomyślałem o R P A, powiem ci szczerze.
A, to czekaj. No tak, bo ja patrzyłem na ruch, wiesz?
No, a tu jest, są jakieś roboty drogowe.
Tak, masz rację, masz rację.
No.
Po lewej jest znak.
Tu są winiarnie generalnie znowu, więc ja bym znowu poszedł gdzieś tutaj.
Duże góry, nie?
Tu, tutaj, no. To jest, to jest to południowe wybrzeże.
No to idź tam, to co, ja mam tu iść gdzieś?
Na prawo jest patrzyłem.
Chyba nie ma co tam iść w Lesoto żadne, nie?
Nie, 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 nie. To, to jest gdzieś tutaj.
Pytanie, czy bliżej ciebie, czy zostać tam na południu?
Ty możesz gdzieś tam do, dotąd na przykład iść gdzieś.
Tu?
Pod, pod George tam nawet. No, no, no.
Ej, przez przypadek nacisnąłem, wiesz? Kurde. Ach.
No, ale to, to będziemy mieli, myślę, że całkiem nieźle ogarnięte to.
Jezu, żyjemy, ja nie wiem jakim cudem.
Ja się tak samo podzielili, jak mówiłem, do George'a i...
Mhm. Do George'a. Ja przed siebie znowu.
Co to jest? Nie wiem, czy to jest, to jest chyba Rosja.
Też tak pomyślałem. Ulica.
A jak jest napisane? Przez V na początku, czy przez Y?
Przez Y, przez Y, przez Y.
Okej, no to, to Rosja.
Mm.
Stobińsk.
No panie, takie skrzyżowanie i żadnego znaku?
Kurwa.
Myślę generalnie o czymś tutaj.
Fo... Fosza?
To nie może iść.
Nie wiem. No dzielna zgas na twojej Rosji kochanej. Ja bym wschodnio leciał gdzieś.
Na czym? Przepraszam bardzo, wypraszam sobie.
Tutaj? Czy wschód?
Możesz iść gdzieś dalej, jak chcesz.
O, chciałem, myślałem, ale... Kurwa.
Kazań po prostu. No i nieuniknione nastąpiło w końcu.
Standard moving. Kurwa, nienawidzę tego movinga.
siedemnasta runda, stary, to była siedemnasta runda, rozumiesz?
Ale ból.
Intersection Guesser zmieniamy na Super Sonic. No dobra. Hop.
Dobra, nasz teraz.
Jedziemy.
Czy to jest Japonia? Czy Tajwan?
Pomyślałem tak w pierwszej chwili też. Natomiast
Ta antenka mi się nie podoba. Chociaż w Japsach są takie anteny też.
na, na tym słupie, który jest na S typowo, tam jest też coś napisane na tabliczce.
No.
Ale to nie, nie wygląda, jakby było w szlaczkach z kolei.
No jest, ale nie widzę.
Albo może są szlaczki w środku.
Znaczy wiesz, to nie jest lowcam, to nie będzie Japonia. Ale jeżeli nie Japonia, to co?
No właśnie.
Słowenia?
To coś w Europie w takim razie też bym pomyślał.
Coś w Europie.
Słowenię możemy ogarnąć.
I to dosyć duże góry.
Te góry, kurde, ciekawe są, co?
No.
Co to jeszcze może być?
No Grecja chyba nie. Może zostać przy jakiejś Bułgarii? Może Serbii?
Kliknę gdzieś tu Słowenia w górach.
Tak, zostaw Słowenię, no.
No, no. Dobra. Austria po prostu.
Austria. O, ciekawostka, fan mówił, że w Austrii nie ma niebieskiego auta, nie? Że takie auto właśnie jest często w Austrii, no tak.
Okej, okej.
Mm. Co no, Indie chyba, nie?
Po prawej tu jedziemy? Wygląda, jakbyśmy po prawej jechali.
No, tak to wygląda.
Po prawej z indyjskim językiem. Co, Bangla? Nie, Bangla jest...
Mm. Bangla by miał inny język. Znaczy inaczej by go... Znaczy to w sumie, ej, w sumie to wiesz, to może być ciężarówka, to niekoniecznie musi... Tylko ładna kamera jest, nie?
No, też prawda. A Bangla była po prawej? Się jeździło? Czy nie?
Nie, po lewej.
Po lewej, kurde. To, to gdzie się... W Laosie się jeździ, ale to Laos to nie.
Nie, no to muszą... Ty, a Wietnam to by nie był? Tam jest na moście masz N H I napisane.
A Sri Lanka?
A może Sri Lanka?
Gdzie jest napisane coś takiego?
Ja bym poszedł Wietnam mimo wszystko.
Dobra.
Ale nie wiem. Na moście było Nhai, tak jakby, kurde, nie wiem. Patrz, jednak India.
No i India.
Hmm. Ale fakt, no w Indiach masz lewostronny, to ciekawe.
No właśnie.
Chyba że cała droga była na prawostronny ruch.
Chyba że cała droga w takim razie. Ale wi- nie widziałem obok mostu drugiego.
No więc właśnie. No dobra, to mam Brazylię, nie?
Jak mówisz. A, jest słup, no faktycznie.
Ale gdzie tą Brazylię? Tam jest też słup jakiś na północ, ale...
Tak, jakiś taki... Nie wiem co.
Może to jest krzyż po prostu, kurwa, nie? Z Rio de Janeiro.
Właśnie to tak trochę wygląda, no. Coś południowego tu poszedł.
Południowego. Ja bym tu próbował północ.
Okej, no to dobra.
No może Piały jakieś? Goiás.
Po prostu Goiás.
Po prostu Goiás. Kurwa, za zielono tam było.
Good, not good. Dobra.
Co? Meksyk?
To za krótka antenka taka. No też pomyślałem o Meksyku, bo jak zobaczyłem te wszystkie, zobaczyłem te wszystkie kaktusy.
No to jest antena na te cztery kraje. Masz chyba wszystkie odmiany kaktusy, jakie możliwe są.
No. Te. No chyba trzeba, Meksyk, nie?
Ja bym tu Potos jakiś szedł może. A, tu jesteś tutaj. Okej. Pytanie, czy bardziej przy Meksyku, czy walić tu wyżej?
Potosi? Ja mówię gdzieś tu bardziej ten, no.
To jest zielono. A miałby to sens, żebym poszedł w Sonorę po prostu?
Nie. Jest tak mocno zielono. Faktycznie.
Co?
Jest faktycznie zielono tutaj, więc nie wiem, czy aż tak wysoko, no ale jest dużo z kolei,
No właśnie. Tylko znowu jest górzyście, ale... Hmm. Dobra, zostanę może tu gdzieś po prostu.
z kolei jest dużo tych. Ja zostanę w Meksyku.
Nie będę kombinował.
Mexico City.
Kurwa, przeszła mi przez myśl Kolumbia, nie?
Kolumbia.
Ale no gdzie?
Kolumbia.
Przecież to kurwa niemożliwe.
No trochę mi nie pasował krajobraz.
Nic nie pasowało. Oj. Rosja? Chyba Rosja.
Nawet nie wiem, czy jakaś właśnie nie wschodnia.
Uuu.
Są góry na N. Też.
<clears throat> No są.
Tu i tu.
Tam jest chyba śniegi nawet, czy nie? Na tych górach.
Możliwe, ale aż tak to ci nie powiem.
Na N. O, że aż tu byś szedł. Nie wiem, zostać tu, czy gdzieś bliżej ciebie, czy może w środku?
Coś. Jakbym miał drugiego guessa, to jeszcze bym tutaj gdzieś kliknął.
Hmm. Dobra.
Od chipy, gdzieś coś takiego. U. Prawie tam kliknąłem, gdzie ty po prostu. A to jest Kamczatka.
Ja pierdolę. W życiu nigdy.
Ale jesteśmy bliżej i to dużo punktów nam dało.
Szacun gaz.
Kamczatki aż umiera, ale w sumie no były na północ góry, więc... Więc trzeba było.
No i co teraz?
I co? Czy to jest... To jest są ten, Sarawak chyba.
To jest Malezja.
Sarawak.
A po czym Sarawak?
Po tym, y, taki bumerang lampa. Taki wspornik jest do lampy. Sarawakowy. Ja pójdę gdzieś tutaj bliżej. A ty gdzieś...
Okej, no jeżeli tak, ufam tobie, panie, to ja bym gdzieś tu musiał.
O. Bo tak coverage wypada, nie? Jakby co mi się wydaje.
No nie wiem, znaczy u ciebie jest najwięcej coverage'u, nie?
No, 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 tak. Tak, tak.
Kurwa.
No, gitara.
Szacun, nie znałem tej mety. Sarawakowa lampa.
Tak jest. Stop, normalny stop.
Stop, to są Stany, to są Stany.
Kosz.
Blaszki białe po prostu, nie?
Faktycznie, ale nie znam takich rzeczy, powiem ci szczerze.
Czy niebieskie? Hmm. Drzewka takie zwykłe. Takie zwykłe Stany, nie? Chyba.
Tak dosyć wyklakowo wygląda. Są jakieś przewyższenia terenu, więc gdzieś w tym pasie wschodnim bym to widział, szczerze mówiąc. Ja, ja tak sobie wymyśliłem tą północną Karolinę.
Tu czy wyżej? Gdzie byś?
Tu czy wyżej? Hmm. Jak się czujesz?
Może w ogóle tak iść? Nie no, bardziej bym chyba tu został.
Dobra.
No myślałem o Georgii przez chwilę, ale... Ło kurwa. No Wisconsin w życiu nigdy.
Wisconsin. No to bym nie wrzucił tam, powiem ci szczerze. Tam bym nie poszedł.
No ja też nie. To jest na granicy praktycznie z Illinois.
Siedem.
Och. No okej.
I Supersonic mam, dobra.